Już rozpoczniemy rundę drugą meczu, choć to niektórzy już grają drugie spotkanie, więc na pewno jakieś analizy po pierwszych meczach nastąpiły. Krótkie spięcie czasami między zawodnikami na pewno pomaga te doświadczenie, które też wiele zespołów zdobywało na różnych turniejach rangi ogólnopolskiej, ale przede wszystkim rangi światowej czy europejskiej. No i myślę, że kolejne spotkania na pewno będą w lepszym stylu. Ale póki co skupiamy się jeszcze na tym, co rozpoczęło się, rozpoczęło się na boisku numer trzy. Tutaj w tej chwili mecz Wild Snakes kontra Sokoły Ostrów Mazowiecka. jeden do jednego. Wild Snakes kontra Sokoły Ostrów Mazowiecka to boisko numer trzy. Niebawem na boisku numer cztery rozpoczniemy mecz pomiędzy Prospect Ecomar i Born to Ball. Rozgrzewka na boisku numer jeden trwa. Tutaj zagrają Kuchwale oraz chłopaki z M K S-u. A my jeszcze czekamy na zgłoszenia, a my czekamy na zgłoszenia do finału konkursu wsadów. Jeszcze e, ktoś z Was absolutnie zachęcamy do tego, aby zapisał się na listę w biurze zawodów. E, konkurs wsadów odbędzie się e, tutaj w przerwie pomiędzy meczami, więc koledzy, dżentelmeni, e, zapraszamy Was do tego, aby wpisywać się na e, listę konkursu wsadów, finału konkursu wsadów. Lista jest otwarta, więc koniecznie wpisujcie się i e, na pewno warto wziąć udział w tym konkursie, bo e, bardzo atrakcyjne nagrody są do wzięcia, więc mamy nadzieję, że ta impreza, jeśli ktoś z Was absolutnie ma pomysł na to, żeby zrobić niezłe paki, to koniecznie powinien wpisać się na listę pierwszych zawodów. Czekamy na Was, konkurs wsadów już niebawem. Jeszcze lista jest otwarta, jeszcze można się wpisać, więc zapraszamy wszystkich chętnych. I rozpoczynamy mecz na boisku numer jeden, również drużyna Kuchwale kontra chłopaki z M K S-u. Zapraszamy do narożnika, prosimy także o czujność sędziów. Zapraszamy i zaczynamy mecz na boisku pierwszym. Zespół Kuchwale i chłopaki z M K S-u.
Zapraszamy sędziów również do narożnika. W meczu kolejnym na głównym boisku ogólnopolskiego turnieju Zelmer trzy na trzy Quest Mistrzostw Polski na boisku numer jeden w drugim meczu zagrają chłopaki z M K S-u w składzie Mirek Chorostecki. Przywitajmy ich brawami. Również w drużynie chłopaków z M K S-u Łukasz Frącz, Dawid Pastur i Daniel Szal. A naprzeciwko stanie drużyna Ku Chwale, ale zanim poznamy skład zespołu, zapraszam sędziów spotkania Michał Pros i Robert Mordan. Zanim jeszcze podam skład zespołu Ku Chwale, wybaczcie, wszyscy jesteśmy fanami koszykówki. Ważna informacja, Michał Pros, jeden z najlepszych sędziów koszykarskich w Polsce, e, pretenduje do najlepszego sędziego koszykarskiego na świecie. Ostatnia nominacja. Robert uczy się przy nim, a nawet niebawem mistrza swego przeskoczy. E, dał mi tutaj info, że ważna, ważna wieść z Hamburga po pierwszym kwarcie. Polska reprezentacja prowadzi z Niemcami dwadzieścia dwa do dziewiętnastu z Dirkiem Nowickim w składzie. A teraz w składzie na pewno nie jednego Dirka Nowickiego mają. Poznajmy zespół Ku Chwale! W składzie, który ma się następująco: Dominik Fiala, Bro, Sergiusz Michalak, Tomasz Pietruszewski i Marcin Skowroński. Oto drużyna Ku Chwale, z Kutna. Przepraszam, nie, nie z Kutna, a skąd? Skąd? To też kurwa ktoś tu błąd wprowadził, ja mam Kutno. Bełchatów. Pozdrawiam Bełchatów serdecznie. Bliziutko, ale bliżej, bliżej niż to Kutno. <laughs> Dobra, tak przyszedłem dowcip, prawda? To na razie to szczątkowe informacje docierają do nas tutaj z Niemiec. Przypomnę, ten mecz także będzie można oglądać z odtworzenia o godzinie dwudziestej drugiej bodajże na kanale Polsat Sport News. I Sport Extra o godzinie dwudziestej drugiej. Mecz oczywiście mam na myśli Polaków z Niemcami. A mecze tutaj na ulicy Piotrkowskiej, finał ogólnopolskiego Zelmer trzy na trzy Quest można cały czas oglądać i podziwiać w live streamingu na stronie imprezy live kropka p l, imprezy live kropka p l, a także na stronach Polskiego Związku Koszykówki, Tauron Basket Ligi. Tam znajdziecie na pewno również linki do oglądania tych meczów, meczów, które odbywają się na boisku numer jeden. A my cały czas zapraszamy do uzupełniania listy do konkursu wsadów, który odbędzie się tutaj o godzinie siedemnastej. Koniecznie wpisujcie się na listę, jeśli macie naprawdę zdolności i możliwości skokowe, kolana nie boją, nie bolą. Weź udział w naszym konkursie, koniecznie wpisz się na listę w biurze zawodów. Finał konkursu wsadów odbędzie się tutaj przy ulicy Piotrkowskiej o godzinie siedemnastej. Jeszcze jest moment na to, aby wpisać się na listę. Naprawdę zachęcamy wszystkich do wzięcia bardzo atrakcyjnej nagrody, więc koniecznie wpisujcie się i bierzcie udział w tym konkursie. Jeszcze lista jest przez parę chwil otwarta. Jeszcze parę minut do tego, aby wpisać się na listę konkursowiczów konkursu wsadów tutaj podczas Zelmer trzy na trzy Quest, finał ogólnopolski mistrzostw w streetballu. Zachęcamy Was i zapraszamy.
Ej, chodź. Chodź tu.
Szósty faul.
Chodź tu. Kurwa, gdzie ty wszedłeś?
Co tam?
Co?
Może to...
Gdzie masz pokrowiec na kamerę?
No w głównym. I odsuń się. Odsuń się. No w głównym, no. Zrób chwilę tego.
Doszli.
Podgonili z pięć jeden.
Nie, widzę, widziałem, że drabinkę przebrałem.
Jest, nasze. Żeby tylko nie wyłączyło się.
To możesz to trzeba szybko zmienić w trakcie nagrywania.
Jak miało trzy czwarte.
A ty ją wyłączyłeś w międzyczasie, czy po prostu się ekranu gasi?
Tak. Nie.
Aj.
Trzymaj.
Ale nasi czy oni?
Nasi.
Czy oni? Aj. Dobra, dawaj teraz, szybko. No. Halo.
No.
No dobra, to trzymaj sobie sam.
Tak.
No co, możesz sam mieć na baterię. Change.
Nasi wygrywają.
Nie, widzę, ale jeszcze do zagrania. Ładnie.
O!
O! Ładna czapka. Aj. To bije. Ma już na szybkie. Dobra, już nie robię w tym meczu.
Stąd zrób jakieś przybliżenia.